Karta na dziś to szóstka mieczy. Mamy szesnasty dzień września, dzień tygodnia to wtorek. Kolejna karta brama, która pojawia się dzisiaj, to, proszę Państwa, karta, która mówi o tym, że nie możemy już być w tym miejscu, w którym jesteśmy. To tarotowa karta brama, która mówi o konieczności, wręcz o nakazie, po to, żeby uzdrowić atmosferę, w której Państwo funkcjonują, o konieczności zmiany realiów, w których Państwo funkcjonują w szerokim tego słowa znaczeniu. Proszę pamiętać, że jeśli Państwo tego nie zrobią i nie podejmą takich kroków, które mogłyby doprowadzić do tejże zmiany, to będą Państwo stali w miejscu, ale w taki negatywny dla siebie sposób, bo los tak czy inaczej już zadecydował, że Państwo muszą przejść przez tę rzekę, że bez tego nie da się dalej normalnie funkcjonować. Ale proszę się nie bać, to jest karta, która pokazuje, że potem jak to zrobimy, na pewno będzie lepiej. A my się polecamy. dobra wróżba kropka p l.